Popatrzmy na ten obraz jak na pismo. Słońce, księżyc, gwiazdy. Maryja stoi na księżycu i ma słońce za plecami. Dla Azteków Bóg Słońca był ich najważniejszym bóstwem. Ukazując się w ten sposób, Maryja mówi: ja stoję przed waszym słońcem, jestem ważniejsza. Jestem tą, która ma moc nad waszymi bogami. Zwróćcie uwagę na czarną wstęgę nad jej pasem. To nie jest element mody. W kulturze Azteków taka wstęga, zwana cingulum, była nieomylnym symbolem brzemienności. Maryja przychodzi jako przyszła matka. Przekaz jest jasny. Niosę w sobie tego, który jest Panem Wszechświata. Na jej tunice, w miejscu łona, jest symbol czteropłatkowego kwiatu, nahui ollin. Był to najświętszy symbol Azteków, oznaczający pełnię, ruch i prawdziwego Boga. Umieszczając go tam, Maryja identyfikuje dziecię, które niesie, jako tego, który stwarza, tego, który jest.